Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Jest dzisiaj niedziela i dopiero zaczynałem jak co tydzień jazdę po lesie rowerem. I zobaczcie, co udało mi się znaleźć, zobaczyć. Już Wam to pokazuję. Zobaczcie, patrzcie, jaki super piękny borowiczek. Pierwszy w tym roku borowik usiatkowany. W ogóle pierwszy borowik. Naprawdę cieszę się, że udało się znaleźć go. Co prawda już jest trochę stary, a jechałem tutaj w środę rowerem. Tutaj jest taki zjazd z górki. No i tu jest troszeczkę pod górkę. Jak się idzie pod górkę, to wiadomo, jest wolniej, więc też łatwiej jest jakiegoś grzyba wypatrzeć. No ale w środę tutaj nic nie widziałem. Dzisiaj jest niedziela, więc trochę dni minęło. Chociaż, więc, a ten borowik młody nie jest. Więc nie wiem. W piątek były deszcze. Więc gdyby był on trochę mniejszy, młodszy, to mógłbym też pomyśleć, że to było po deszczach. Ale to na pewno nie było po deszczach, więc albo jest taka opcja, że on zaczął dopiero w tej nocy, rósł, ze środy na czwartek on dopiero wyszedł. Albo był taką małą białą kuleczką, która była jeszcze liściami przykryta i w ogóle tego nie było widać. No nie wiem, ale teraz już jest stary. Założę się, że będzie tak robaczywy jak nie wiem co, bo zawsze borowiki usiatkowane mają to do tego, że zawsze są robaczywe. Jeszcze na dodatek, że to jest początek sezonu, to zawsze, ale teraz go ładnie słońce oświeca. No to zobaczmy, jak to się tutaj, o, jak on tutaj się trzyma. O, tak on się prezentuje ten borowiczek. Zakrywamy. No i patrzcie na nogę. Nic z tego nie będzie. Ale zawsze fajnie, fajnie, że jest. Można go tutaj zobaczyć. Tak w ogóle będę teraz, myślę, więcej już trochę nagrywał, więcej będę do lasu jeździł. No bo już wszystkie oceny mam wystawione i będę miał na to więcej czasu. Ostatni tydzień nareszcie będzie ten mój ulubiony okres w roku, czyli tak, wakacje. Będę miał na pewno więcej czasu też do jazdy do lasu też, tak. W infancie mam w miarę dobre oceny, więc dlatego rodzice też mnie zabierają na super wakacje, będziemy jechać, ale to się dowiecie wszystkiego w najbliższych filmach, bo tak mówiąc to będzie za niedługo już. Ale powiem tylko tyle, że jeszcze nie w czerwcu. Tak, jakiś słyszę, że samolot leci.
W zasadzie to też wam powiem, że już w moim lesie tutaj się jagody zaczęły, co prawda teraz nie mam bardzo jak tego pokazać, bo to tylko też w takim jednym miejscu ich tak dużo występuje, tak to jeszcze są takie nie do końca dojrzałe, ale mam takie miejsce naprawdę w sumie bardzo niedaleko stąd, gdzie one naprawdę już licznie, licznie występują. Cieszę, że udało się tego prawdziweczka znaleźć. Będziemy, wiadomo, szukać następnych, bo borowiki lubią rosnąć grupami. Ale ja już się tutaj rozglądałem, nic nie widziałem. Już widać, że pory ma już takie żółte, zielone, takie widzicie, oliwkowe, więc już nie jest młody, jest duży i noga to chyba zaraz pęknie, <laughs> można powiedzieć, z tych robaków. Czekaj, jakby to tutaj pokazać, o może tak. O, i tak nie, o tak. Naprawdę robaków jest tyle, że jakiś szok, ale to nie dziwne. Zawsze pierwsze grzyby mają to do tego. Wiadomo, koźlarza znalazłem, no to nie, ale te grzyby to tak. Akurat borowiki już szczególnie usiatkowane to zawsze. Zawsze. Pozdrawiam moich wszystkich widzów i subskrybentów. Ja będę kończył, na pewno będę jeszcze szukał grzybów, więc jeśli coś znajdę, to wam będę nagrywał. Na razie się żegnam, do zobaczenia, cześć.